Szesnastoosobowa grupa młodzieży z zespołu szkół imienia Sylii Kałużewskiego w Karsznicach wyjedzie wkrótce do Anglii, do miasta Plymouth, na praktyki zawodowe związane z branżą gastronomiczną. To efekt udziału szkoły w programie Leonardo da Vinci, z którego tym razem udało się już pozyskać fundusze na ten cel. W związku z wyjazdem uczniowie Technikum Organizacji Usług Gastronomicznych oraz Technikum Hotelarskiego przeszli szkolenie, dzięki któremu poznali bliżej nie tylko kulturę i obyczaje wyspiarzy, ale przede wszystkim szlifowali język angielski.
Są osoby, które są na poziomie B dwa, takim wyższym, są osoby, które są na poziomie B jeden, ale to minimum B jeden, minimum to nie jest taki najniższy poziom, ale to jest ten najniższy poziom, jaki muszą reprezentować osoby wyjeżdżające tam. I nas, nasza młodzież włada tym językiem na takim właśnie poziomie, poziomie i ten poziom zapewnia im możliwość funkcjonowania w środowisku pracy i w środowisku życia codziennego.
Z okazji ukończenia kursu wyjeżdżający z rąk dyrektora Agnieszki Jaśkiewicz oraz przedstawicielki Starostwa Powiatowego Joanny Jarosławskiej otrzymali dziś specjalne certyfikaty.
Mateusz Jagiełło.
No jedziemy po to, żeby zdobyć jakieś nasze zdolności zawodowe. W końcu po to jesteśmy w tej szkole, po to tu przyszliśmy. I chcemy coś osiągnąć w życiu, dojść do czegoś.
Wiemy, że będziemy tam pracować w cateringu, będziemy e, na pewno przy jakiejś e, organizacji przyjęć, tak? E, no więc e, w tym będziemy chcieli się specjalizować, rozwijać.
Przyszli absolwenci zespołu szkół w Karsznicach wiążą z tym wyjazdem duże nadzieje. I chodzi nie tylko o fajną przygodę w postaci wycieczki i nowych doświadczeń.
Ja na pewno bym chciał jakieś e, takie kontakty zawrzeć, znajomości. No na pewno chciałbym, jeśli byłaby taka możliwość, wrócić tam, e, zostać tam na stałe, oczywiście po ukończeniu szkoły tutaj w Polsce.
Też również chciałabym tam wrócić. To jest moje marzenie, wyjechać za granicę, kończąc szkołę.
Dla wyjeżdżających na praktyki do Anglii dyrektor Agnieszka Jaśkiewicz przygotowała niespodziankę. Wygospodarowała ze szkolnych funduszy dla każdego z nich kieszonkowe w postaci stu osiemdziesięciu jeden euro.